Studio S pięć. Instytut Spraw Publicznych zaprasza do wysłuchania podcastu.
Dzień dobry. Słuchają Państwo Studia S pięć, podcastu Instytutu Spraw Publicznych. Przy mikrofonie Katarzyna Zacharska. Zapraszam do wysłuchania audycji z serii Jak być Ukrainką w Polsce. To jest cykl rozmów z przedstawicielkami zawodów kreatywnych, które po wybuchu wojny w Ukrainie na nowo zorganizowały swoją pracę i działalność w Polsce, no i życie. Chcemy przybliżyć Państwu ich historię. Moją rozmówczynią dziś jest Zoriana Varenia, dziennikarka z Ukrainy współpracująca z polskimi mediami. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Proszę powiedzieć trochę więcej o swojej pracy w Polsce. Wiem, że współpracuje Pani z Radiem trzysta pięćdziesiąt siedem, czasopismem Nowa Europa Wschodnia oraz portalem Nowaja Polsza.
Tak jest. W ogóle trochę tak przez gardło mi trudno przechodzi słowo dziennikarka, bo nigdy nie studiowałam dziennikarstwa.
A to nie trzeba.
Też no jakąś tak zawsze wśród swoich kolegów, koleżanek jakąś tak e, uczyłam się od nich bezpośrednio, w ogóle pytałam u nich takie głupie rzeczy, co to znaczy montaż, a jak tutaj, a jak, a co to znaczy lead w tekście, czyli te, te taki skrót, o czym będzie ten tekst. E, no i właśnie e, pracuję jako dziennikarka. E, współpracuję z różnymi mediami, e, też nie mogę tak określić, bo to, to zależy. Oczywiście na początku pełnoskalowej inwazji no to było bardzo dużo tematów i w większości mediach był temat Ukrainy. Teraz no niestety trochę to odchodzi z powodów też naturalnych, przyzwyczajenia, więc piszę o Ukrainie, opowiadam o Ukrainie.
Przyjechała Pani do Polski dwudziestego szóstego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, czyli dwa dni po ataku Rosji na Ukrainę.
Tak.
Jak wyglądał Pani przyjazd? Podejrzewam, że pamięta Pani ten dzień.
Tak, bo zawsze sobie tak w głowie ustaliłam, że w sumie to był najgorszy dzień w życiu, bo to był moment, kiedy nie wiedziałam, jak reagować. Jeżeli na przykład będzie jeszcze raz jakaś taka wiadomość, że kolejna wojna wybucha w miejscu, gdzie jestem, to już mniej więcej chociażbym wiem jakby strategię, co muszę robić. Wtedy to było takie totalne, um, w ogóle taka niewiedza. Martwiłam się przede wszystkim o tym, jak przetrwać. Bardzo się, dla mnie największy strach to było zobaczyć czołg z Rosjanami jeżdżącymi po Kijowie. Dla mnie to w ogóle takie było, nie wyobrażam, żeby buty żołnierzy rosyjskich chodziły po drodze, gdzie ja chodziłam do szkoły, nie wiem, jakąś tak zawsze jakoś w głowie to sobie rysowałam i dla mnie to było takie...
Ej, ale to Pani zobaczyła. Widziała Pani ten widok, tak?
Znaczy, na, na, na szczęście nie widziałam ruskich, dlatego że po prostu bardzo szybko wyjeżdżaliśmy.
Czy...
Miałam taką histerię, że po prostu musimy jak najszybciej wyjechać, dlatego że no, wojna trwa w Ukrainie od dwa tysiące czternastego roku. Więc To jest tak, że widziałam te różne okrucieństwa, które były na Donbasie i nie było żadnych tam złudzeń, że tutaj przyjdą jakieś ludzie i nas uratują. Absolutnie nie. Przede wszystkim nie było nas od czego ratować. A po drugie też bardzo obawiałam się być zgwałconą. Widziałam różne jakby historie z Doniecka, więc historycznie zaczęłam się zbierać. Więc ten dzień no, jakby zaczął się od wybuchów, tak? Ja mieszkałam obok Żulan, to jest takie lotnisko jak Chopina, może trochę mniejsze. I wtedy życie się zmieniło. Jeden strach, że taki natychmiastowy, że tu i teraz, natomiast drugi strach to jest to przyszłość, bo kiedy twoje życie jest stabilne, nie wiem, czekałam na ślub, który musiałby odbyć się dwudziestego szóstego marca dwa tysiące dwudziestego drugiego. Tutaj mamy rodziców, mamy dom pod Kijowem, jeździmy tam na weekend.
Znaczy pani czekała na swój ślub, tak?
Tak, tak, tak. Już wszystkie papiery były złożone, tylko czekaliśmy właśnie, kupowałam jakieś tam ozdoby do, do domu. No i to wszystko jakąś tam się toczy, jakieś życie, tam czekam na kolegów, koleżanek do domu, jakieś normalne życie i później nagle to wszystko znika, no i zaczyna się pytanie, co dalej. A czy byłam przekonana, jak jechałam do Polski, że no dobra, ja mówię po polsku, no to ja będę pracować w Żabce. Nawet wiedziałam, w której Żabce chcę pracować. Taka po rewitalizacji, gdzie kiedyś mieszkałam, ja mówię, mamo, na Podleśnej jest fantastyczna Żabka, będę tam jakby bić się o pracę i wygram tą bitwę, naprawdę jakby, jakby coś, jestem przekonana, że będę tam pracować. Więc y, jeszcze jest inna rzecz, że ja bardzo uwierzyłam w los. Wcześniej byłam przesadnie ambitną kobietą i dla mnie nie było czegoś takiego jak, mm, że nie wiadomo z jakiej przyczyny nie. Co to znaczy nie? <laughs> Jakby kiedyś mówiłam mojemu byłemu narzeczono-, narzeczonemu, jak chcesz, no to szukasz możliwości, jak nie, nie chcesz, szukasz przyczyny, więc dawaj tutaj coś działamy. Natomiast jak tylko wojna wybuchła, no to już nie ma tego chcesz czy nie chcesz. Dla mnie jakby te pojęcia losu, no po prostu też pomogło mi trochę przeżyć i ustalić się w głowie. Bo też, że jestem w Polsce, to jest ogromny los. dwudziestego trzeciego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego, dzień przed wybuchem wojny, do mnie napisał mój bardzo bliski znajomy, który wieloletni był dyrektorem Związku Ukraińców w Polsce i napisał, czy ja nie chcę z, ze starą znajomością języka polskiego porozmawiać z jakimś tam dziennikarzem. No i powiedziałam, że oczywiście. I to było około tak dwudziestej. Gotowałam obiad na następnego dnia, bo zawsze lubiłam z domu brać te y, słoiczki, więc pamiętam, że tutaj jakieś kotlety, już tutaj dzwoni jakiś dziennikarz z Polski.
Mhm.
Nie pamiętam, jak on się nazywa.
Z dwadzieścia minut rozmawialiśmy na temat, czy wojna będzie. E, jako uważałam się fantastyczną politolożką, więc mówiłam, że oczywiście, że nie. E, tutaj jakby jeszcze pamiętam jeden sklep, on chyba, on był taki ze skarpetkami, takimi z różnymi, no, jakimiś tam zdjęciami, nie wiem, jakimiś obrazkami. I oni robili taką akcję, że wszystkie pieniądze za sprzedaż jakichś tam skarpet, no to idą na armię. I opowiadałam temu dziennikarzowi, że sto tysięcy hrywien, no to już państwo naprawdę, społeczeństwo jest takie mocne, że w każdym, w ka-, w każdym tam, e, możliwej sytuacji wspierają U-, Ukrainę. I później właśnie się budzę, no i już widzę wy-, wybuchy normalnie. Natomiast najgorsze w tym dniu było, że mm, to jest już jak są syreny i stanęłam obok naszego, znaczy na naszym balkonie i miałam taki też, to było moje takie ulubione miejsce. Zawsze miałam taki kubeczek ze Starbucksa z wizerunkiem Warszawy, który kupiłam kilka dni przed wyjazdem z Polski, kiedy jeszcze tutaj sporo lat temu się uczyłam. No i zawsze z rana to piłam tą kawę i patrzyłam właśnie z balkonu, jak ludzie idą do pracy, bo mamy metro obok. No i tutaj <laughs> nagle się budzę, ta, ta T S M S, że zbieraj się i koniec, jakby to, to na tyle. No i stoję na tym balkonie i widzę, znaczy jest syrena ta cały czas jakby wyje.
Alarm. Mhm.
Natomiast najgorsze to było takie przerażające, że była totalna cisza. Tłum ludzi z jakimiś torbami, tutaj psy, koty, każdy coś tam, jakieś dzieci. I jest cisza i ta syrena i cisza. Nikt nie krzyczy, nikt nie płacze, tylko wszyscy biegną, biegną, biegną. Inna rzecz straszna z tego dnia, no to jest zebranie plecaka, bo niby w wiadomościach tam wszyscy opowiadali, że zbieramy ten plecak, tak, na te takie najważniejsze, plecak ratunkowy.
Czyli co zabrać, tak? Co spakować?
No i miałam tam jakieś rzeczy zebrane w tym plecaku na wszelki wypadek, jakby no to też wojnę, wojnę nie wierzę, ale jakby coś, tak.
Czyli pani miała już spakowany ten plecak. No więc właśnie, dopiero co udzieliła pani wywiadu, że wojny nie będzie, ale plecak ratunkowy był.
To wojny nie będzie, ale, ale jakby coś na wszelki wypadek, żeby mieć plan A, B, C i D, no to miałam.
Mhm. Dobrze.
Natomiast <laughs> jak zobaczyłam ten plecak już dwudziestego czwartego, no to po prostu wyrzuciłam z niego wszystko, co tam miałam i spakowałam go totalnie ponownie. Natomiast wzięłam, on był wpół pusty, bo jakby patrząc na mieszkanie zupełnie innymi oczami zaczynasz patrzeć na mieszkanie, na, swo-, na swoje w ogóle życie. Bo tutaj jakieś meble, które kupowałam na jakiejś aukcji, <laughs> tutaj jakieś takie rzeczy, tam jakieś m-, magnesy.
No mebli pani nie weźmie, ale rozumiem, że to się wydaje dosyć takim żartem gorzkim w pewnym momencie.
Tak, to, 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 to w ogóle, to w ogóle wszystko nie ma znaczenia.
Trochę.
No i jakby zabrałam no, dokumenty, Wzięłam jedno zdjęcie z rodziną, no i tyle, no i chyba więcej, więcej nic nie było. I zgubiłam gdzieś powerbanka i za to po prostu siebie przeklinałam, że jak mogłam, bo to było naprawdę najważniejsze rzeczy. Gdzieś zgubiłam w, po prostu w mieszkaniu chyba od tego. Prawdopodobnie złożyłam go w plececzek pierwszego razu, ale kiedy już wyrzucałam wszystko, to go po prostu nie wzięłam, ale też pamiętam, że ręce mi się tak, tak trzasły, że nie mogłam na przykład włożyć niektóre rzeczy do plecaka, bo był, był taki, taki ogromny, olbrzymi strach. Strach, który ni z czym nie można porównać i jakby nie chcę być, brzmieć jakąś arogancko, ale jak nie przeżyjesz tego, to, to nie zmożesz tego nigdy zrozumieć, co to, co to za strach.
Trudno to porównać z jakimś innym doświadczeniem, ale y, rozumiem, że nie była Pani sama w tym dniu, bo tata napisał zbieraj się, czyli była Pani z rodziną, nie, nie, nie wyjeżdżała Pani sama z Ukrainy do Polski.
Tak. Nie, nie, nie. Ja w ogóle wyjechałam do Polski, uciekliśmy z mamą. Też jak już jechaliśmy, to, to było takie bardzo chaotyczne. Nie mieliśmy przemyślane w ogóle ani trasy, ani jakąś tam w jaki sposób jechać. Mój kolega, który jest z Białorusi, mieszka w Polsce. Sporo lat z nim się znamy, no i on na przykład miał dwa otwarte komputery i po prostu patrzy, w jakich miejscowościach już są wybuchy i staraliśmy objeżdżać to. Jechaliśmy po polach, po jakichś tam lasach. Pamiętam, że takim najważniejszym było, żeby nie przebić opony. Dlatego jechaliśmy w niektórych miejscowościach po prostu dziesięć kilometrów na godzinę. Jechaliśmy po dwie, trzy godziny dość taki malusieńki kawałek drogi. Po prostu dlatego, żeby, żeby to było bezpiecznie. W niektórych momentach nie wolno było włączać też światła, a już było ciemno, bo to już była zima, więc dość szybko już było no, na ulicy tak jakby nie, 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 nic nie było widoczne. Jakby
Czyli byliście w, jakiej, w jakiejś grupie po prostu, rozumiem, rodzina, kolega i jakoś...
to trochę, to trochę teraz jestem chaotyczna w, w swoich też przypomnieniach, bo psychika jest tak, że po prostu mi blokuje pewne rzeczy i e, nie jest tak, że ja codziennie staram się wspominać.
Mhm.
Odwrotnie, staram się maksymalnie od tego, jaką się e, odrzucić te wszystkie przemyślenia. E, też jest tak, nie wiem, czy to jest dobrze, czy źle, ale po prostu u mnie to działa. Ja mam bardzo mało znajomych Ukraińców w Polsce, bo ja nie daję rady w którymś momencie jakby przeżywać ich historię i bardzo rzadko jakby opowiadam swoją. Aczkolwiek nic, nic takiego jakby, to też jest taka inflacja złego przeżycia, bo jak na przykład słyszę, że ktoś został zgwałcony, czy ktoś stracił dom, to jest mi nawet trochę jakby nie wypada opowiadać, że słuchajcie, my tam jechaliśmy przez pole, tak? Natomiast to, co jakby przeżyłam, jakby mnie jakoś tam to uderza. Rozumiem, że sporo osób przeżyło dużo więcej, Ale dlatego jakby nie chcę, nie chcę w takie dyskusje wchodzić, tak.
Porównywać, porównywać tragedię. Tym bardziej dziękuję bardzo, że podzieliła się z nami Pani swoją historią, ale zostawmy już to. Dojechała Pani do Polski. Proszę powiedzieć, jak udało się Pani zorganizować tutaj swoje życie? Od tej takiej zwykłej codzienności po życie zawodowe.
No właśnie wszystko jakby mówiłam o tym dziennikarzu, który do mnie zadzwonił dwudziestego trzeciego lutego i um, te, ten cały los, bo dwudziestego czwartego już byłam w piwnicy i sobie pomyślałam, kurczę, do mnie dzwonił dziennikarz, a powiedziałam mu dwadzieścia minut, że wojny nie będzie. No to wybiegłam z tej piwnicy, żeby złapać jakiś tam y, y, kontakt y, i zadzwoniłam do niego. To był dziennikarz Radia trzysta pięćdziesiąt siedem. No i, i on na początku nie odebrał, bo to była godzina szósta w Polsce, u nas siódma.
Mhm.
On od razu oddzwonił, no ja mówię, wie pan co, wojna się zaczęła. I, i to jest dziennikarz, taki reportażysta wojenny, Michał Żakowski, on powiedział później, że w sumie to jest pierwszy raz w życiu do mnie kobieta zadzwoniła i powiedziała, że jakby wojna się zaczyna. I um, radio, i też jest ważne to, że w Ukrainie dla nas jest bardzo ważne dziennikarstwo i zawsze bardzo wierzyłam w to, że dziennikarze to jest taka czwarta władza. No i że myślałam, że tylko dziennikarze nam w tej chwili pomogą, międzynarodowi, którzy zaczną o tym mówić. I zaproponowałam, że ja mogę w sumie re- re- realizować tak wszystko, wszystko co, co widzę, wszystkim opowiadać, nieważne co to za media.
Realizować? Tak.
Jak mówię po polsku, to mogę opowiadać. No i tak się złożyło, że zaczęłam już być na antenie od dwudziestego czwartego w Radiu trzysta pięćdziesiąt siedem. Zaczęłam opowiadać w ogóle całą tą drogę, wycieczkę, dopóki telefon mi nie padł. Po przyjeździe spotkaliśmy się już w radiu i to było też tak no, niesamowicie, bo z tymi ludźmi rozmawiałam i dla mnie to było mega ważne ich zobaczyć, bo to, to było takie promień nadziei. A jak dzwoniłam do nich, no to widziałam, że nas czekają, że bardzo też wtedy obawiałam się, że być może Polska nie wpuści nas. Jakby wtedy to było tak bardzo, teraz to mniej więcej już poukładało się, natomiast wtedy to był totalny, kompletny chaos. I z czasem radio zaproponowała mi po prostu pracę u nich. Zaczęłam pracować jako wydawczynia i współprowadząca w tematach ukraińskich w takiej audycji, która nazywała się Na dachu świata, właśnie u Michała Żakowskiego. To jest, to była taka publicystyka międzynarodowa. Później z powodów tego, że już nie chciałam tak bardzo angażować się w tematy wojny, dlatego że już zaczęłam mieć jakieś takie, no miałam, mam zespół półurazowy, więc po prostu nie dawałam rady, a pracować w audycji międzynarodowej to jednak dwadzieścia cztery na siedem trzeba być w kontekście wojny.
I przeżywać to.
Tak, dokładnie. Więc y, zawsze mówię, że wybrałam tutaj siebie y, i zaczęłam robić dla radia po prostu podcasty. Y, Pierwszy podcast, on się nazywał Stacja Arsenalna i to jest taki To jest taka stacja metra w Kijowie, która była zawsze dla mnie mega ważna i tam dwudziestego drugiego pożegnałam się z moją bardzo bliską przyjaciółką. Pamiętam, krzyknęłam jej tak żartobliwie: wiesz co, jak będzie wojna, to kocham cię. No i właśnie jakby <laughs> wojna się zaczęła. Więc zrobiłam ten podcast. On był w języku ukraińskim, tłumaczony na język polski. On był taki o Ukrainie trochę. Drugi podcast nazywał się Notatniki i on był o, już tylko w języku polskim, o takim o życiu Ukrainki, dwudziestopięcioletniej kobiety w, w Polsce. Natomiast to jest najważniejsze w tym wszystkim, bo nie traktuję radia jako pracę. Zawsze mówiłam, że radio dla mnie to jest rzecz, przez którą przeżyłam jakby to wszystko, które mi pomogło po prostu nie złamać się.
No to taki pomost trochę z, z Ukrainy do Polski.
Tak, to prawda. Przede wszystkim jak uciekałam z kraju, to wszyscy moi przyjaciele zostały się w Ukrainie. No i kwestia, czy jesteś zdrajcą, czy nie, czy zostawiasz swój własny kraj, no to ciągle jakby we mnie były i to było bardzo bolesne się pogodzić i na przykład niektóre momenty myślałam, że dobra, no to chyba musimy wrócić, czy jeszcze coś. Um, więc mu, możliwość opowiadania o tym, coś tam się dzieje, to tak traktowałam dla siebie, że dobra, no to chociażbym coś mogę zrobić, że mogę opowiadać o Ukrainie, o sytuacji, która jest i to po prostu mi pomagało jakąś tak bycie fair samej ze sobą, opowiadanie historii, nie wiem, no kiedyś tam brałam wywiad u, u osób, jak tylko Cherson się zwolnił i to na drugi dzień ktoś tam złapał przez generator jakiś tam zasięg i zadzwonił, więc to wszystko jakoś też pomagało bycie tam i tu, um, i to, i to bardzo łączyło.
A jakie są dla Pani plusy i minusy życia w Polsce?
Czy nie myślę, ja czasami tak się zastanawiam o takich plusach i minusach, natomiast nie mogę powiedzieć ani o, ani o żadnym plusie, ani o żadnym minusie.
To może inaczej, bo to może inaczej trzeba pytanie postawić. Co, co daje Pani siłę tak na co dzień, żeby funkcjonować, żyć i go, go, godzić to wszystko?
<laughs>
Żeby się tu odnaleźć po prostu, bo Pani zmieniła zupełnie swoje życie.
Ja, ja, ja jestem trochę w innej sytuacji. Ja w Polsce studiowałam pięć lat, od dwa tysiące piętnastego do dwudziestego roku, natomiast zawsze bardzo chciałam budować swój własny kraj, dlatego wyjechałam od razu po, po studiach, więc ja wracałam do drugiego domu. Um, oczywiście to są ludzie, no bo jedyna, jak wojna się zaczęła, to jestem bardzo taką, takim człowiekiem, że u mnie jeszcze bardziej się nakręciło, jest albo czarne, albo białe. Już szare po prostu zniknęło. To są wrogowie, to są sojusznicy. I kiedy parę miesięcy żyłam w takiej perspektywie i byłam bardzo kategoryczna, To się okazało, że jakby to w sumie nie za bardzo się sprawdza w życiu normalnym. I jak zobaczyłam, że są ludzie bardzo otwarci, które bardzo pomagają, które mnie widzą pierwszy raz w życiu, a dają mi jakby niesamowite możliwości na przetrwanie, to okazało się, że w sumie nie złamałam się i nie stałam taką po prostu um, między jakby te, te, te czarno-białym takim świecie, to po prostu Polacy, których spotykałam. Um, I nigdy w życiu nie mogłabym powiedzieć, że e, no nie wiem, coś tutaj mi nie podoba, czy jeszcze coś, no bo mam kilka, o, kilku osób, które, moich bardzo bliskich przyjaciółek teraz, e, które po prostu podają mi rękę w moment, kiedy byłam w najgorszym momencie. E, więc myślę, że to jest najważniejsze, te relacje, e, które między nami powstają, takie polsko-ukraińskie. No, moja rodzina zawsze, jak ktoś tam jest z Polski, jakiś dziennikarz, no to zawsze to oczywiście na barszcz, na, na coś takiego, że
Czyli rodzina została w, w Ukrainie, tak? Jest pani sama, czy, czy ktoś z rodziny?
tak. Moja mama na początku uciekła ze mną, natomiast nie dała rady, nie potrafiła być gdziekolwiek indziej. Ona nie mówiła po polsku, chociaż była siebie bardzo dumna, bo zapisałam jej na kurs języka polskiego od Uniwersytetu Warszawskiego i ona bardzo starałam się uczyć. Sprawdzałam jej jakieś tam rzeczy, jak na przykład jakoś niepoprawnie poprawiłam, no to już w domu był jakiś straszny czas. Natomiast ona nie mówiła po polsku. Jej język polski polegał na tym, że ona mówiła po ukraińsku, ale głośniej. Więc ona po prostu <laughs> czasami siedziała i krzyczała. <laughs>
Że skoro jej nie można zrozumieć, to przynajmniej można ją lepiej usłyszeć.
Tak. I ona była przekonana, że to jest język polski. Mówię, mamo, wrzeszczysz po ukraińsku, więc daj spokój ludziom. No i ona nie potrafiła tutaj się odnaleźć. Też ona, ona bardzo nie chciała od samego początku. Tylko była sytuacja taka, że pamiętam, że w samochodzie powiedziałam, że musimy się rozdzielić, żeby przetrwać. Czyli tata z babcią zostaje tutaj, a ty pomóż mi, żeby ja mogłam tam być, w sensie w Polsce. Dlatego mama pojechała ze mną, ale cały czas mieliśmy z nią awanturę, ona prosiła, że odpuść mnie. No i w którymś momencie, wydaje mi się, że to był w czerwiec dwa tysiące dwudziestego drugiego, to już ona powiedziała, że wszystko, ona skończyła kurs języka polskiego, dostała dyplom. Powiedziała, że w sumie ty już masz robotę, masz przyjaciół, ja ciebie zostawiam. No i ona wróciła do mojego taty, w sensie jakby do rodziny. I też jestem już dorosłym dzieckiem, więc ta kwestia separacji jednak pomimo wojny czegokolwiek musi się odbyć. No i w ogóle tak nigdy nie patrzyłam na relacje rodziców, a tutaj nagle się okazało, że tata po prostu rozkwitł, jak ona wróciła. W którymś momencie on już tak strasznie posiwiał jakieś zmarszczki. Mówię, tato, jesteś starym dziadem.
On mówi, no tak, no wiesz, jakby no taka sytuacja. Mówię, no dobra, no i tak mnie to zmartwiło strasznie, bo zawsze byłam dumna, że o, mój tatuś jest taki, jeszcze moich koleżanek, <laughs> moich koleżanek uważałam go za atrakcyjnego faceta, no i zawsze mnie to śmiało, a tutaj mówię, ojej, no no tak, też zaczęłam siwieć w wieku dwudziestu trzech lat, <laughs> więc to jest od stresu oczywiście, natomiast jak wróciła mama, no to widzę, że już i, i tata się rozkwitł, i ona się rozkwitła, więc to jest fantastycznie patrzeć na nich, że pomimo wszystkiego jakby oni są razem.
Postarzał się.
I to też jest taka, taka e, wojenna rzecz, bardzo doceniać rodzinę. I teraz dzwonię rodzicom no, prawie codziennie, chyba że tam, nie wiem, no już jest jakiś tam, jak coś złego to nie dzwonię, no bo nie chcę ich jakoś tam za bardzo przesadzać z, z tym, ze swoimi problemami, e, ale to jest mega ważne.
Czyli kontakt z rodziną, z rodziną jest, ma Pani w Polsce przyjaciół, rodzina w Ukrainie. Pani Zoriano, bardzo Pani dziękuję, że zgodziła się Pani podzielić swoją historią w ramach naszych serii naszych audycji Jak być Ukrainką w Polsce. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję, do usłyszenia.